Dzień dobry. Przyodziałem się w latarkę, bo będę teraz uruchamiał pompę wody. Nalałem wody i to będzie pierwsze uruchomienie. Ciekawe, co z tego będzie. To jest instalacja. Jak widać, wszystko poprawione. Zawory dodane. Zawór dodany. Instalacja ciepłej wody też już poprowadzona. Tutaj idzie tędy, tutaj idzie tutaj w ukryciu. O, tu pod łóżeczko. I pyk do kuchni. I do kuchni jest w kuchni. I do łazienki jest w łazience. Brodzik jeszcze nie jest przymocowany, ale już widzę, że będzie wszystko ładnie. Da się poukładać. Będzie działać. Zrobiłem sobie panel kontrolny. Jak na razie tylko jedna rzecz jest tutaj do podłączenia z włącznika, bo reszta to jest tutaj mam ogrzewanie, więc do ogrzewania nie robiłem wyłącznika ze względu bezpieczeństwa, żeby przypadkowo nie wyłączyć. Tutaj co? A, tu jest oświetlenie. Oświetlenie 12V co było i lodówka, więc też nie robiłem. Podłączane pod bezpieczniki. Ale za to zrobiłem pompę i teraz ją włączam. Pyk. Uruchomiła się. I co to będzie? No musi się napełnić terma. Muszę tu patrzeć, czy nigdzie woda nie cieknie. No trzeba czekać, tak? Wszystko zakręcone, zakręcone. Wodę musiałem nalać ręcznie. Nie mogłem przetestować swojego zaworu, bo mam za krótki wąż, nie sięga mi do kranu. Tak więc przyniosłem sobie 30 litrów wody i no 14 chyba litrów ma terma ma 14 litrów, więc powinno wystarczyć 30 litrów. 14 litrów na termę.
A. 14 litrów na termę. No i tam do instalacji. Tutaj mam zbiornik ciśnieniowy. Akumulator ciśnienia. Już go wziąłem i nabiłem do 2,4 bara. Dobra, czekamy. Czekamy. Dobra, w międzyczasie zamknę. O. Urwałem rurę jak zwykle. No ale to jeszcze muszę, ten wąż muszę jeszcze dopracować. Jego położenie. A chciałem zamknąć, zobaczyć jak to będzie. Ha. No głośna ta pompa, głośna. Pompuje się. A. Włączę wspomaganie akumulatora. Dobrze. No. Cała przyczepa się trzęsie. No ale nigdzie wody nie widać. Nigdzie wody nie widać. Pierwszy raz robię takie rzeczy. Nie wiem, czy powinienem najpierw odkręcić, czy co. O, słychać coś. Powietrze leci. Dobra, zamykamy. A może otworzymy? Może teraz będzie coś pompowało. Dobra, w międzyczasie uwolnię kuchnię. Kuchnię uwolnię.
Wymieniłem kranik w kuchni. Jest teraz taki ładny. O, i też coś tam się chce dziać. O! Jest woda. O! I tutaj. O! Też jest. No ale już widzę tutaj coś nie tak z tą baterią. O! No i już zalewa. Skąd to cieknie? A to pewnie stąd. Mhm. Dobrze. No ale woda jest. A na to żeśmy liczyli. Dobrze. Pyk. Ha! Jest. Aż za dużo. No, za mocno tej pompy nie dałem. No dobra. Nic nie cieknie tutaj. Nic. No. Tutaj nic nie cieknie. Tutaj. No sobie niepotrzebnie tą latarkę przyodziałem, bo sobie świecę sobie telefonem. Dobra, też nic nie cieknie. No to problem mamy tylko tutaj z tą baterią. Trzeba to jakoś podokręcać, jakieś uszczelki może nie wkręciłem. Cholera wie. Dobra.
Dobra, tutaj to nie ma. Dobra, to będzie. No ale działa. Działa. Woda leci. Leci jak głupia. No. No i fajnie. No dobra. To teraz trzeba działać dalej. No, otworzyłem tutaj właz, zobaczyć. No ale tylko trochę pokapało. Jak to będzie uszczelnione, to już nie będzie w ogóle kapało. Wszędzie sucho. Suchutko. No tylko tam jeden błąd muszę naprawić i już. No i <clears throat> odkryłem problem z baterią. No niestety mój pomysł okazał się być może dobrym pomysłem, ale nie te materiały, nie te elementy. Bo ja chciałem, żeby z tej baterii, to jest oryginalna bateria, w takim była stanie kupiona. Ja chciałem dać zawór, znaczy zawór, przełącznik na prysznic, tak żeby po odkręceniu wody, wiadomo, nie? Przełącznik na prysznic i tutaj wtedy by sobie leciała woda. I niestety się okazało, że ten element, właśnie ten zawór, on jest skonstruowany w ten sposób, a powinien być skonstruowany tak, na o-ringach. Także można było wepchnąć tu wewnątrz i dokręcić. I wtedy wycieku by nie było. Nawet nie mogę tej wylewki przykręcić, bo żeby zamknąć i otworzyć zlew, trzeba było ją schować, nie? O, chowa się idealnie. A. Czyli prawdopodobnie zostawię tak jak jest. To nawet teraz dopiero zauważyłem, że się chowa. I dam zawór w perlatorze, bo mam taki do perlatora. Wygląda to mniej estetycznie niż tak jak chciałem, żeby to wyglądało. I jest drugi problem, bo ten perlator działa automatycznie, przełącza, czyli jak odkręcę wodę, to będzie leciała woda z kranu. W momencie, kiedy wcisnę prysznic, <clears throat> przełączy się na prysznic. No. <laughs> Ale to jest wada tego rozwiązania jest taka, że woda leci non stop. Bo w momencie, kiedy wpuszczę przycisk, znowu zacznie lecieć woda w kranie. Dobra, to będę nad tym myślał. Posiedzę w internecie, zobaczę jakieś, może są inne zawory. Nie automatyczne, tylko żeby sobie można było ręcznie przerzucić. Taki ręczny byłby lepszy, bo wtedy sobie odkręcam wodę, przełączam, tutaj nic nie leci. Potrzebuję, pyk, naciskam, leci. A nie marnuje mi wody. No. Co jeszcze zrobiłem? Podłączyłem termę. <laughs> I jest ciepła woda. Mamy ciepłą wodę, mamy ciepłą wodę. Pa, pyk. Ta bateria jest lepsza od tej w kuchni, bo można sobie dozować siłę, znaczy ciśnienie, a tutaj jest taka wada, że niestety praktycznie działa zero-jedynkowo. Pyk. Najpierw zimna. Trzeba przelecieć całą zimną, ciepłą jednocześnie. I teraz dopiero leci ciepła. Ale ile to się nachlapie w międzyczasie. O, ale cieplutka, elegancko. No. O, dzisiaj chyba koniec. O. Gdzieś zostało wodę. Woda leci pod przyczepę. Bo i tak leci sama woda. Ale tak, nigdzie nie cieknie. Już to posprawdzałem. Wszędzie sucho. Tutaj to nie ma co patrzeć pod ten, bo tutaj są węże w całości. Tutaj też suchutko. Nic, nic, nic nie cieknie. Dobrze. Dobrze. No tak na razie podłączyłem tymczasowo, żeby sprawdzić, czy działa. Tutaj gdzieś będzie, trzeba będzie no, poprawić to, żeby to tak nie było. No i tutaj też nic nie cieknie, odkąd włożyłem oryginalny zawór. No nic, będę myślał, co z tym fantem zrobić. A na razie pa.
No, podłączyłem to na chwilę jednak jeszcze, zanim sobie pójdę i pomyślę. Więc tak. To działa w ten sposób. Odkręcam sobie wodę. Lekko teraz odkręciłem. W momencie naciskam, to przełącza na prysznic. Wiem, że są takie perlatory start-stop. To może jak ten perlator założę start-stop, będzie wtedy można zamknąć go. Ale muszę sprawdzić, czy to będzie działało, czy będzie wtedy przełączało na ten prysznic. No i ładnie, ładnie się to składa. O, elegancko. Będzie można składać zlew bez problemu. Znaczy ładnie się to składa, no pojęcie względne. Bo wchodzi idealnie na wcisk. No. Po prostu będzie poobcierane. No ale trudno. Może dam tutaj jakiegoś ślizgacza z teflonu. <laughs> Albo z czegoś innego. Pół centymetra niższa by była. No nic. No ale woda cieplutka, nagrzana bateria. Elegancko. No to teraz się już żegnam na poważnie. Pa.